Co mi zaproponujesz dziś?
Piwo, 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 piwo.
Piwo, dwa piwa, jeszcze piwo.
Się przygotowali. O, piwo masz.
Mam piwo.
Nie, to sprawa ma się tak. Lecimy sobie do Pepików.
Na drifty i, i tam jeszcze podobno ma być nocna jazda Rybnik, więc jedziemy tam do nich.
Idziemy kupić najbardziej potrzebne rzeczy i wracamy.
Bań.
Tutaj jest.
Ja nie miałem roamingu włączonego, dlatego nie mam internetu.
No ba, kurwa ba, jebany smartfoniarz.
To jest taka fura.
Pa, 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 patrz jaka zajebista.
Taka fur.
I ona już...
Ja nie wiedział. Kurwa, baton mi się rozmroził.
To nie, tak.
Mmm, ale, ale się dziwię.
Klekotek.
Makao!
Grałem w pokera.
Nara, kurwa.
No debil.
To jest jakby luksusowo.
Darmowy kibel?
Kurwa, nie dość darmowy, to jeszcze jest wysprzątany, umyty. Wszystko, nawet kurwa, nawet mają mydło.
Tam można jebnąć dwóje do tego.
Kurwo.
Jo, to mydło.
Cool alkohol, alkohol, minus, minus trzydzieści pięć procent alkoholu. A takie zestawy dla pranków, że jak wlejesz ten olej do auta, to brzmi albo jak piła, albo jak kosiarka, no nie? Albo jeszcze jest opcja kosy spalinowej. T F do skrzyni, olej do dyfrów i do skrzyni biegów osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt.
Jeszcze to silniki mają?
A, ale tu jest, a tu jest jeszcze czeskie Pepco, no nie?
Pep, pepo. Idziemy do Pepików na jakiś friendly, friendly fest.
Palma do palmy,
Będą drifty, buggy, rajdy samochodowe, rajdy.
alkohol, marihuana.
Wódka, piwo i jeszcze więcej win.
Lewa, prawa.
Dojechaliśmy do Czech, tam już kolega się ustawia. Idą jedenasta trzydzieści.
A patrz, jest godzina jedenasta tu. Da.
Nagrywasz.
I?
Skończył gadać?
Przerwa na, na piwo.
Mieszkają to jest, że kurwa, kamizelki se weźcie i idziemy.
Dajcie.
No ja. Dobry, idziemy ogarniać imprezę. Potrzebuję wykwalifikowanych ludzi.
A jedzie Marek! Mamy swojego organizatora.
Nie wiem, co tutaj kurwa robię, nie mam pojęcia. I jeszcze kurwa nie płacą. Ale jebło.
Aj, e, za dużo, za dużo.
Powiem tak, warto być fotografem, ponieważ mamy dostęp do takich plecaków. Idealnie, idealnie, tak. Dwa obiektywy wchodzą luźno. Czechy to miasto słynące z piwa. Dlatego pijemy piwo dzisiaj w dobrych, porządnych ilościach. Nie pierdolimy się w tańcu.
Muszę tutaj wszystko ogarniać, cały ten gnój, teraz muszę schować kamizelkę.
U Pepików jest tak fajnie, że normalnie się wchodzi z browarkiem.
Możemy wchodzić jak dla mnie.
Normalnie elegancko. Security w Polsce się tak nie da.
Burger.
Mojito Island.
O, no, no, no syr, nie ma, nie ma syra.
Co tam nagrywasz?
Cheeseburger, cheeseburger.
Akcja libacja.
Zaparaty.
Takie kurwa w Polsce tego nie ma, ale normalnie mam karteczkę, można się wody napić elegancko. Można sobie nalać do butelki i można sobie pić przez
Tak.
Bo to takie jak na kwaterce, zajebali nam z
cały wyjazd.
Dobra.
Brzeżyna.
Dzień dobry, właśnie nagrywamy z bliska. No to daj mi kamerę.
Taka Kaciury jebane, w dupę ruchane. My to lubimy, a wy tego nie znacie.
U nas, u mnie w pracy ten
Tam na wieży widać trupa, z okna mu wystaje dupa.
A ja jestem na Friendly Feście i skończę dzisiaj chyba w areszcie.
<laughs> Jeszcze raz panowie, jeszcze raz panowie.
Ej, kole...
Jeszcze raz dawajcie.
jeden cztery.
Ej, kurwa, tam jest kofola. Idziemy po kofolę.
Nie, to w Lidlu.
W Lidlu. W Lidlu, stary, za grosze.
Ale tam jest lana! Ta...
Kurwa, kupmy sobie pierwszy syr.
Dobra, to syr, ale my nie stoimy nawet kurwa w kolejce.
Przepraszam, tu macie smażony ser? Ser. Nie ma sera? Nie ma już? A by, wcześniej był, tak? A, dobra, dzięki. Proszę, macie smażony ser? Czy nie? Nie, dobra, dzięki. A macie smażony ser? Ser, no, smażony. Nie ma? Przepraszam, macie ser smażony? Ser, nie? Dobra.
Mnie nie zależy. Ja to pilnuję porządku no i ogarniam media tak naprawdę. Robota od zajebania jest.
To nie jest takie łatwe, to, to jest zapierdol, no nie w kamizelce on sobie wszędzie chodzi, ale nie, to jest zapierdol, to, to się nie wydaje takie łatwe. Prawda?
Czeskie piwo the best.
Schenker the best.
Ogólnie powiedziałem, że będę się wpierdalał za bramkę, będą napierdalać samochodami, driftować. No jak powiedziałem, tak trzeba zrobić, więc klatka. Właśnie mi zabronili wyjść na górę. My chyba czekamy w kolejce. Zobaczymy, jak to jest sytuacja. Dobra, właśnie wchodzimy gdzieś. Skończył gadać, idziemy dalej. Ni chuja nie rozumie. Fajnie, fajnie mają, nie powiem, że nie. Hello guys, uh, we finished look uh, this beautiful uh, company. It's Continental uh, Average Company. Did you want to say something?
Uh, we are not only tires, but we are also manufacturing.
Of course, yes.
<laughs> We are also.
E, dziękujemy bardzo, tutaj kończymy właśnie <laughs> nagrywanie przepięknej firmy, dużo się dowiedziałem. And uh, see you again, guys. Thank you very much, bro. Have a nice day.
Wojtek wyszedł już z siedziby Continentala, wpierdolił się tam za darmo.
Co?
No, pokaż tu samochody, kurwa.
Ciekawe, czy to w gazie jest, bo to musi dużo palić.
Niestety nie dostałem pozwolenia <laughs> na nagrywanie z tyłu samochodu.
Ewidentnie zabrakło ci drabiny do tej kamizelki.
E, troszkę tak.
Wracamy z tego pierdolnika. Każdy zadowolony raczej. Jak za dwadzieścia pięć złotych to godne polecenia. Nie, nie, nie działo się dużo, ale, ale średnio.